Nadszedł ten wielki dzień, w którym będziemy losować. A tak na poważnie to witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kenda Football TV. A to są wyniki trzeciego konkursu, jeśli chodzi o dogefut 20 na moim kanale. Chciałem wam bardzo podziękować za te 18 łapek w górę pod filmem i ponad 50 wyświetleń, ale coś czuję, że ktoś tworzył multikonta. Nie chcę dokładnie, nie wiem dokładnie kto, ale dobra, nie wnikam w to wszystko. Losuję po prostu zwycięzcę. Teraz powiem jeszcze, jakie osoby brały udział w konkursie. A właśnie, jeszcze powiem, co było do wygrania. A więc słuchajcie uważnie i lepiej złapcie się jakiejś poręczy, bo ta informacja może zwalić was z krzesła, tapczanu, taboretu, fotela, kurwa, nie wiem, lodówki, kurwa, mikrofalówki, chuj wie, na czym wy tam siedzicie. Dobra, albo sobie stoicie, nie wiem, kurwa. Dobra, powiem kto brał, powiem tak. Do wygrania były 3 miliardy i 5 Carvajali oraz 5 Dybali. Więc kurwa ludzie, tak się wzbogacicie, że to jest kurwa niemożliwe tej. Dobra, powiem, kto brał udział w konkursie. W konkursie brali udziały tak. Udział Olik 88, Kuba Garzeł, Jong Pączek, Prezydent RP Oliwier, Andrzej Duda, Babcia Pietaszka, Jan Kowalski, Tylko ŁKS, Pietaszek and Andrew, Lord Doger, Wielkie Zagłębie, Sub dla Pietaszka, Koronawirus, Doger Roger, Herbatek, Fan Kenda TV, bardzo fajna nazwa, podoba mi się, aż zalajkowałem ten komentarz. Marzena Garzeł, Dogefut, Alan Śniecikowski, Olicix Owski, kolejny fan Kenda, też bardzo fajna nazwa i Adam 2008. A więc co? Lecimy na ruletkę, losujemy kurwa zwycięzcę. No i ten zwycięzca będzie zarobiony jak nie wiem co. Dobra, bot losuje, ja tam nie wybieram nikogo. Po prostu wchodzę w ruletkę, ustawiam ją na wasze nazwy. No i kurwa losujemy zwycięzcę, mordeczki. Widzimy się za chwilę. Elo. Dobra ludzie, patrzcie, ile tego tu kurwa jest, chyba z 30 osób. Trzymajcie kurde każdy kciuki za siebie, bo to jest ogromna nagroda. Nie mogę powiedzieć, że główna nagroda, bo mniejszych nie ma. Pamiętajcie, 3 miliardy, 5 Carvajali, 5 Dybali. Ludzie, kurwa, jedziemy z tym. Czas. Czekajcie, nagrywa to się? Nagrywa. Czas. Aż mi ciężko mówić start normalnie, mordeczki. Czas, start. I leci, leci!
Nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy to jest kurwa multikonto. Wygrała Marzena Garzeł! Wygrała Marzena Garzeł. Proszę podać swój nick w komentarzu. Tym. No podać nick w komentarzu pod tym filmem. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Następny konkurs jest prawdopodobnie o 6, albo 7, albo 10 miliardów. Trzymajcie się, no i siema.